Skąd zainteresowanie takim sportem?
To, to wyszło z filmików. Kolega kiedyś kupił płytkę, jak w Nowym Jorku na przykład jeździli na motorach, no i spodobało się i zaczęliśmy ćwiczyć.
Dwa, no się spierniczyła maszyna. Na razie to się nikt nie przypiernicza.
Gdzieś ćwiczycie, tak?
No to właśnie, jak widać, plac.
Na pożyczonym jakimś wypożyczonym placu.
No właśnie, wypożyczony plac. To dziękujemy za to. No a wcześniej to się szukało jakichś opuszczonych ulic albo coś z dala od ruchu i próbowaliśmy coś ćwiczyć. No i jak widać na razie na filmikach to wychodzi.
No jest całkiem nieźle.
Tak. No właśnie.
A ile osób tworzy ten zespół?
Jak na razie ekipę to trzech. Ja, Adrian i Karol.
I tylko wasz, wasza trójka, czy jeszcze ktoś jest?
No i był jeszcze jeden, ale
Wybrał jazdę turystyczną.
Właśnie.
za bardzo...
Zresztą my też zaczęliśmy od jazdy turystycznej.
Za...
Na polach żeśmy się tłukli. Ale jakoś później stunt.
Wyszło z filmików. Wyszło z filmików, że akurat to się spodobało, nie piłka nożna, bo akurat w tym zainteresowaniu.
Mamy jeszcze przykład ze szkoły. U nas jest w szkole do mechanika do Zamościa, chodzi wicemistrz Polski.
No proszę.
Łukasz F.
I on nam też przykład pokazał. Ostatnio właśnie był na pokazie, pokaz dał.
W Szczebrzeszynie był?
Bardzo fajnie, podobało się.
Nie, w Zamościu, w mechaniku.
Nie, w Zamościu w szkole. Na dniach otwartych również też daje pokazy pierwszego na Dzień Dziecka.
Mhm.
Można przyjechać zobaczyć.
To może go trzeba ściągnąć do Szczebrzeszyna?
Tak.
To już, to już można spróbować.
No właśnie tak gadaliśmy z nim, żeby przyjechał.
A tak tu jesteśmy co środę, pra...
Można spróbować.
tak po trzeciej co środę.
Praktycznie co środę jesteśmy tutaj.
Mhm.
To więc...
A czy wiążecie przyszłość z tym sportem?
Tak.
No oczywiście.
No tak.
Przynajmniej się staramy. Jakieś zawody.
No właśnie.
A to dopiero za jakiś rok trzeba też wszystko doszlifować, żeby to się...
Większe motory.
żeby to ładnie wyglądało wszystko.
A sprzęt jest kupiony, czy samodzielnie jakoś tuningowany?
Samodzielnie.
Sprzęt, sprzęt ze złomu, jak to widać.
Nie, nie.
Tak.
Bo już bułeczki <laughs> za bardzo nigdzie nie dowie, ale sami przerabiamy.
Jak to powinno wszystko grać i... No i...
Stelaż z tyłu dospawany, do, raczej dorobiony, przykręcony.
Handbrake.
Handbrake, tylny hamulec dodatkowy.
Pod sprzęgłem.
Jak widać jeszcze u kolegi tarcza przód z M Z-y.
No trochę przeróbek trzeba dostosować, żeby to jakoś wyglądało.
I naj, najbardziej co do tego motoru potrzebne, żeby jeździć na jednym kole, to jest zębatka pięćdziesiąt pięć zęby. Bo w normalnej W S jest zębatka czterdzieści cztery, a żeby można stawać na jedno koło, to potrzebne pięćdziesiąt pięć.
Także jakoś to tam na razie wychodzi. Próbujemy gdzieś za rok, trzeba gdzieś wyjechać.
Trzeba
Tylko właśnie na razie trzeba troszeczkę kasy, bo to też nie jest tani sportu bez...
A szukacie sponsora, może jakiegoś sponsorów?
No właśnie, jakby ktoś był zainteresowany, to możemy promować firmy jakieś, sklepy.
Chociaż benzynę.
Wszystko po kolei, aby sponsor był.
A ile potrzebujecie? Jakie kwoty wchodzą w grę?
Chociaż na benzynę.
Raczej nie o to chodzi, że aby były opony, bo przeważnie opony
Nie wiem, to...
No.
tylne idą.
Najszybciej się zużywają, tak?
Tak, ścierają się.
To znaczy ubrania, ochraniacze, na przykład jak widać na plecki, żółwie, rękawiczki, kask.
Właśnie.
To przede wszystkim, bo zdarzają się też upadki, a to wtedy niemiłe jest, jak ktoś nogę złamie albo coś, no to też już trochę jest, no lipa po, po prostu. No trzeba siedzieć w domu, noga złamana i tyle z jazdy trzeba.
Jeździć się chce.
Bezpieczeństwo przede wszystkim, przede wszystkim w tym sporcie. No nic innego.
No wiadomo, to nie jest bezpieczne.
A reszta to już umiejętności, treningi.
Właśnie.
No i każdemu po tak rok takiej lepszej jazdy.
A długo już? Długo trenujecie? Mhm. Macie swoją stronę internetową, nie?
Tak.
Chyba niedawno powstała.
No i jest.
Forum. Raczej teraz, tak, niedawno powstało, w środę.
A G A G Stunt, to zapraszamy serdecznie, tam jest ostatni filmik z naszej jazdy.
Tak jest stunt.
w w w kropka a g stunt kropka p l.